Centralną postacią dzisiejszej Ewangelii jest święty Jan Chrzciciel. Właściwie ewangelista relacjonuje ostatni etap jego życia: uwięzienie i ścięcie. Skąd taka okrutna kara? To przede wszystkim konsekwencja wierności prawdzie świętego Jana Chrzciciela. Głosił tę prawdę bez względu na cenę, którą miał zapłacić, bez względu na koszty, które z tego tytułu musiał ponieść. Głosił Bożą prawdę nie tylko tym, którzy chcieli jej słuchać, ale nawet tym, którzy byli mu jakoś niechętni, a nawet wrodzy. Głosił potrzebę nawrócenia, przemiany życia nawet możnym i wielkim tego świata. Jak słyszeliśmy, także głosił tę prawdę wobec króla Heroda. Wypominał mu jego grzech, jego niemoralne życie. Wzywał do opamiętania i nawrócenia. Nie wolno ci mieć żony swego brata. Konsekwencja tej jego nieprzejednanej postawy, konsekwencja tej jego wierności prawdzie, to, że jej nie przemilczał, ale że ją głosił, okazała się tragiczna dla niego, ale też i chwalebna. Święty Jan Chrzciciel każdego z nas stawia wobec niełatwego pytania: na ile ja jestem wierny prawdzie, na ile z odwagą ją głoszę, na ile skłonny jestem pouczać grzesznika, przestrzegać go przed konsekwencjami grzechu i słabości. Często ulegamy modzie tego świata i nie reagujemy na zło. Udajemy, że go nie widzimy, albo tłumaczymy sobie tolerancją dla drugiego. Tłumaczymy sobie, że przecież skoro on się nie wtrąca w moje życie, dlaczego ja mam reagować na jego postępowanie? Tłumaczymy sobie to prawem do wolności drugiego człowieka. Tłumaczymy sobie to tym, że każdy człowiek jest wolny, może postępować tak, jak chce. Ale często u podstaw tego nie leży wcale jakaś źle zrozumiana tolerancja. U podstaw naszej postawy, takiej postawy, leży zazwyczaj lęk. Lęk przed odrzuceniem, przed nieakceptacją. Lęk przed tym, że jeżeli komuś powiem prawdę o jego złym postępowaniu, to on się ode mnie odwróci.
Przestanie być mi kimś bliskim, że być może obrazi się na mnie, być może wyśmieje, albo wręcz wyzwie mnie za to, że odważam się zwracać mu uwagę. Niemniej jednak, tak jak święty Jan Chrzciciel, jesteśmy zobowiązani do reagowania na zło, do tego, aby pouczać grzeszników, wzywać do opamiętania i nawrócenia tych, którzy źle czynią. Oczywiście zawsze trzeba to czynić z miłością, z szacunkiem dla drugiego człowieka, szanując drugiego człowieka. Mamy to czynić zawsze taktownie, niemniej konsekwentnie, bez zamazywania grzechu, bez kompromisu. I jeszcze jedna ważna rzecz. Możemy nienawidzić grzech, ale nigdy tej nienawiści nie możemy przesuwać na człowieka.